Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dziś opowiem Ci, chcesz kupić samochód, to jest Twoje marzenie, ale nie masz czasu dla realizacji tego marzenia. Zacznę z tego, że myślisz, po prostu musisz pomyśleć, dlaczego jest Ci ten samochód. Jeżeli ten samochód jest po prostu, żeby pokazać swoim znajomym albo kumplom, że no masz jakiś tam piękny samochód, to po prostu ten samochód będzie zabierać twoje wszystkie pieniądze. Ten cel musi wynikać z jakiegoś twojego na przykład życiowego problemu. Chcesz kupić samochód, dlatego że często jeździsz, no po prostu ciężko jeździć do pracy autobusem, dlatego że on jedzie tam dwie godziny, <laughs> trzy godziny, no jakąś dużą kwotę, a samochodem mógłbyś szybciej pojechać do pracy. Musisz po prostu zaplanować swój tydzień tak, aby dodać zadania do realizacji kupienia tego samochodu. Na przykład, że odkładasz, będziesz odkładać jakąś kwotę pieniędzy. Oczywiście musisz wybrać konkretnie samochód, jaki to musi być. Mały, duży <laughs> i jak on ma pojemność silnika i temu podobne rzeczy. Jeżeli był ten filmik korzystny dla Ciebie, zasubskrybuj kanał, postaw polubienia i jeżeli masz pytania, napisz w komentarzu.